Hej, dziś otworzymy sobie przesyłkę od Skoczka 640. Tak w ogóle to od Kamila. Ale też Skoczka. Lecimy z góry. O. O. Pójdę to no. Na bok sobie włożymy i lecimy najpierw z kartami. Alonso. Esteban. O, Benzema, którego nie mam. Dziękuję Ci już, Skoczku, widzę, że będzie coś fajnego. Anelka. Tylko tyle, bo ich dużo. Kamczewicz. Lucio też nie mam. A nie, czekajcie, o, może tych, co nie mam. Paduretu też nie mam. Alejandro Dominguez. Hulk. O, Diego Capel. Zjedan Misimowicz. O, Zlatan Ibrahimowicz, Subcio. To połóżmy. Goalstopper. Już mam go. McGregora nie mam. Abbiatiego mam. Czecha mam. O, Błaszczykowski, fajnie. Bolaka sobie też odłożymy tutaj. Choć go mam. Piatowa miałem niedawno powtórkę. O, Fabregas, limited edition. Super karta, też nie mam. Juan Manuel Mata. Torresa też mam. O, wschodząca gwiazda. Diamant Chmiel. O, tu mamy już powtórkę, widzę. Edwarda Wisnakowsa. O, Michael Essien, limitka, której nie mam na pewno. Też sobie położmy. Pujola też nie mam na pewno. Ale już karcie nazbierało. Difora też nie mam. Więc super karty. Na pewno ci odeślę te, z których my się umówili. Igor Anikie Kwiejew, bo też super karty. Steve Mandanda mam. Cesar nie mam. Heltona mam. O, Palop! Tego na pewno nie mam. Valdeza mam. Teveza mam. Persiego miałem niedawno powtórkę. Mam. Limę mam. Ale czekajcie, to była powtórka? Nie. Z tego samego klubu sportu. I Pogba. Teraz zobaczmy sobie, jakie nam przyszą naklejki.
<laughs> Taki trochę podobny, taki skórą i włosami podobny do Ronaldo. Szalaj. O, Mathieu Valbuena. Nie mam go jeszcze w naklejkach. Luciano Filip. Też nie mam. Atletico Madryt już mam. Tak. Jarosław Rakicki, czy nie potrafię wymówić. O, Stia, która wygrała z Legią. No pech to pech. Nie weszła do ligi. Teraz Markel. O, Weidenfeller, którego też nie mam. O, i znowu Atletico. Mam Atletików 3. <laughs> Ale fajnie. Fajna przesyłeczka. Dany. Sebastian. Benisz. Polak. Tomasz Wagner. No, więc ja Wam dziękuję. Tutaj jeszcze pokażę, zbiorę sobie te karty. Superaśna przesyłka. Tutaj z tych, co odłożyłem, to mam tylko Błaszczykowskiego, ale odłożyłem na symbol, że to nasz Polak. Subcio. Super Polak. Wyślę Ci te, co obiecałem. Kamilu, Skoczku, 602, 640. Pa. Chciałem szybko pokażę, jakich tu nie mam. Puyol, McGregor, Kapel, Cesar, Essien, Palop, D4, Fabregas, Misimowicz, Lucio, Razvan, Benzema, Ibrahimowicz i Anikwiejew. Te karty mam. Kto chce, może oczywiście przysyłać paczki. Oczywiście pod moim uzgodnieniem. I narka, pa.